Startujemy z Narwi. Jedziemy sobie domy pooglądać z okiennicami rowerową na Podlasiu, trasą rowerową numer dwadzieścia jeden.
Podlasiu?
A tutaj mamy piękną cerkiew. Gdzie jesteśmy? Przy niebieskim kościele. Nie wiem czemu, ale tu zawsze jest woda. Przy cerkwi. Takie źródełko, z którego można sobie pić. Ostatnio widzieliśmy takiego menela, który sobie z takiego kubeczka pił. Także chyba nie polecam. Jakieś groby po różku napisane. Minęliśmy przed chwilą rzekę Narew i dojechaliśmy do wieży widokowej, w której będziemy podziwiać piękne żyrafy, słonie i lwy.
Tylko tyle? Oj.
Jak się czujesz wysoko?
Ja myślę,
Co widać?
nie zdążyłam się rozpędzić na schodach. A już koniec.
O, tam jest Narew. O, tu piękne widoki. No, nie wiem co. Nie wiem, po co oni to wybudowali, co?
Nie wiem.
Już lepiej ambonę by postawili dla myśliwych. Co rozwaliłaś? No. Naprawiaj teraz. Co, idziemy dalej chyba, co? Także zostawcie suba. Dobra, żartowałem.
No opowiadaj, pani przewodnik.
Prawosławny monaster świętego Antoniego i Te Teodozjusza w Ordynkach.
No.
Jest miejsce modlitwy i pracy dla... Jest pochowany tu.
No tak, no. Z którego roku?
No dwa tysiące osiemnaście, no.
Niedawno. Pobij w dzwony. Pasieka. Bagna, a tam rzeczka płynie. A tu żona na telefonie. Zaraz przewodnik wyciągnę, to coś powiem ciekawego. Bo to bez sensu.
Skit w Ordynkach, jedyna prawosławna pustelnia w Polsce, usytuowana wśród podlaskich łąk. Na skraju wsi Ordynki, w uroczysku Kudak nad malowniczymi rozlewiskami Narwi, skrywa się prawosławna pustelnia, czyli skit. Założony w dwa tysiące dziewiątym roku z, inic- z inicjatywy archimedyty Gabriela, byłego przełożonego monasteru w Supraślu, skit świętego Antoniego i Teodozjusza Kujawsko-Pieczumskich powstał w miejscu dawnego prawosławnego klasztoru Wniebowstąpienia Pańskiego. Archimedyta zamieszkał w pustelni, gdzie zajmował się ziołolecznictwem. Po śmierci w dwa tysiące osiemnastym roku został pochowany na terenie skitu. Obecnie pustelnią opiekuje się trzech mnichów.
Dojechaliśmy do końca wioski. Tam znajdowało się te, jak to się nazywało? Skitu. Skitu od skiturów. Łatwo zapamiętać. Jedziesz? Gotowa? Cicha, spokojna podlaska wioska, co? Brzuskowszczyzna. Ja, że wkurzają się właśnie, wiesz, że ci turyści łażą, robią zdjęcia. Że ogólnie dużo i może kolejny. Ograniczenie do pięćdziesięciu, weź się bardziej bujnij niż pięćdziesiąt. Gdzie dotarliśmy?
<laughs> Do punktu A.
Do naszego punktu A. Na tym musimy zakończyć dzisiejszą wyprawę.